Marta Ulman, zapraszam na magazyn miejski. Powstaje drugi zakład firmy Hutchinson. Jak wzmocnić odporność na wiosnę? Dwie wystawy w Galerii Sztuki Miejskiego Ośrodka Kultury w Dębicy. W Zawadzie powstaje drugi zakład firmy Hutchinson. Według planów zatrudnienie tam ma znaleźć 700 pracowników.
Pierwsza fabryka Hutchinsona powstała w rekordowym tempie, a otwarcie jej odbyło się w lipcu 2017 roku. Teraz producent uszczelek do samochodów postanowił otworzyć drugą halę, obok tej istniejącej. To dobra wiadomość dla firm, które współpracują z Hutchisonem, bo dzięki zwiększonej produkcji będą mieć więcej zleceń.
Teraz po prostu już procedura administracyjna, czyli po prostu złożenie odpowiednich dokumentów do powiatu. My damy z rygorem natychmiastowym. Teraz będzie zależeć od powiatu, żeby jednak to uwzględnić i przyspieszyć.
Uruchomienie drugiej fabryki Hutchinsona w Zawadzie odbędzie się w październiku tego roku, ale nie tylko ta firma będzie budowała swoją fabrykę.
Cieszy fakt również, że i Śnieżka już zaczyna inwestować, jak i również Olimp, który też ma wydaną decyzję środowiskową.
Decyzje środowiskowe wydawane przez gminę otwierają drzwi do dalszych działalności formalnych i inwestycyjnych.
Jak wzmocnić naszą odporność na wiosnę? Co robić, aby nie chorować? Jakie stosować preparaty? Sprawdzili reporterzy Polskiej Telewizji Regionalnej PTVR.
Często na wiosnę czujemy się osłabieni, przemęczeni i śpiący. Nazywamy to przesileniem wiosennym, które ma negatywny wpływ na organizm. Wiąże się to również ze spadkiem odporności i wyczerpaniem organizmu po długim okresie zimowym. Doktor farmacji Lucyna Samborska podkreśla, że o to, jak wzmocnić odporność, pytają pacjenci przy okienku w aptece.
Najczęściej przyczyną tego zmęczenia, i to zarówno zimowego, i takiego codziennego, jest to, że nie dbamy o siebie, prowadzimy niehigieniczny tryb życia, nie zawsze odżywiamy się właściwie, no i warto w tym okresie teraz pomyśleć o swoim organizmie, zadbać o swój organizm, poprawić swoją witalność, poprawić, wzmocnić odporność. Bo jeżeli nie zadbamy o odporność, to otworzymy drzwi bakteriom, wirusom i rzeczywiście częściej zapadamy na przeziębienia, grypy i wszelkie dolegliwości. Mamy kłopoty ze snem, mamy kłopoty z pamięcią, z koncentracją.
Budowanie odporności to przede wszystkim zadbanie o właściwą regenerację organizmu oraz dostarczenie mu niezbędnej ilości składników odżywczych.
Dobre efekty przynosi zażywanie preparatów z tranem.
Stosując tran, pamiętamy o tym, żeby nie łączyć preparatów witaminowych, szczególnie tych preparatów, które zawierają duże ilości witaminy D, bo witaminy takie jak witamina A i witamina D możemy przedawkować, a więc rozważnie, ostrożnie i doradźmy się farmaceuty albo lekarza.
Dietę możemy suplementować także o inne składniki.
Staramy się w sposób naturalny podnosić naszą odporność, stosując znaną na pewno już jeżówkę, aloes, a może warto sięgnąć po nowe preparaty podnoszące odporność. O nie pacjenci też pytają, czyli adaptogeny. Takie adaptogeny jak różeniec górski czy ashwagandha znają już pacjenci, bo pacjenci interesują się nowościami. Ale może zaskoczę Państwa jeszcze jeden adaptogen, bakopa drobnolistna. Też pacjenci, niektórzy już słyszeli o bakopie, ale to pewno nieliczni, natomiast jest znakomitym adaptogenem, takim hitem, który pojawił się w ostatnim okresie, podnosi znakomicie odporność, ale co ważne, poprawia również pamięć i koncentrację, zdolności nootropowe, czyli zdolności, wydolność naszego umysłu.
Dodatkowo aktywność fizyczna ma wieloaspektowy korzystny wpływ na kondycję fizyczną i psychiczną organizmu. Trening 3 razy w tygodniu powoduje widoczne obniżenie kortyzolu we krwi, redukuje stres, podnosi poziom endorfin, poprawia ogólne samopoczucie, zwiększa wydzielanie adrenaliny, dotlenia mózg i podnosi ciśnienie krwi. Ponadto realizacja kolejnych celów treningowych wpływa na budowanie pozytywnej samooceny i lepszego samopoczucia.
W Galerii Sztuki Miejskiego Ośrodka Kultury w Dębicy można oglądać dwie wystawy autorstwa Piotra Koczaja i Krzysztofa Stępniaka oraz wystawę poplenerową będącą owocem spotkania w Dębicy 12 artystów.
Pierwsza wystawa nosi tytuł Pęknięcia i przedstawione są na niej twarze osób bezdomnych z przytuliska w Krakowie. Tymi osobami opiekują się autorzy ekspozycji, brat Albert Piotr Koczej oraz Krzysztof Stępniak. Piotr Koczej do swoich prac malarskich wykorzystuje kartony.
Piotr Koczaj to postać znana. Albert to imię zakonne, jako że taką drogę życiową wybrał, ale nigdy nie zrezygnował z twórczości. Dębiczanin i od wczesnych lat szkolnych galerii towarzyszył, tutaj przychodził na zajęcia, ale później za swojego mistrza uważa Franciszka Szczerbińskiego i na zajęciach u niego regularnie bywał. No i te swoje zainteresowania sztuką tam jakby kształtował.
Znakomity malarz, tutaj prezentuje cykl portretów.
Krzysztof Stępniak maluje dopiero od kilku lat, ale jest artystą dojrzałym artystycznie. Maluje bez użycia pędzla, stosując własną technikę. Druga wystawa, którą można obejrzeć w sali imienia Franciszka Szczerbińskiego, jest pokłosiem międzynarodowego pleneru malarskiego, który odbył się w ubiegłym roku. Wzięli w nim udział artyści z Japonii, Irlandii, Litwy, Słowacji i Polski. Międzynarodowy plener malarski został zorganizowany z okazji 660-lecia nadania praw miejskich Dębicy. Na wystawie nie zabrakło miejsc związanych z Dębicą, jak synagoga, kościół świętej Jadwigi Wiluszówka. Były też prace abstrakcyjne.
W ciągu tych 10 dni, kiedy byli w Dębicy, mieli okazję do tworzenia tego, co wynikało właśnie z kontaktu z miastem i efekty też są bardzo różne. Od tych bardzo realistycznych prac, aż po abstrakcję.
Obydwie wystawy można oglądać przez najbliższy miesiąc w Galerii Sztuki Miejskiego Ośrodka Kultury przy ulicy Akademickiej.
To wszystkie informacje przygotowane na dziś. Ja się z Państwem żegnam. Do zobaczenia.